Cześć, witam Was serdecznie na antenie Radia Żory w programie Widziane z Azji, tradycyjnie w piątek. Dzisiaj nie jestem sam, dzisiaj mam przyjemność mieć przy sobie, co prawda na łączach internetowych, no bo z Kambodży do Nikiszowca jest kawałek Miecia Bieńka, mojego serdecznego przyjaciela, człowieka, legendę, podróżnika, autora książek, Ślązaka, także waszego sąsiada. Mieciu, witam Ciebie. Ile Ty masz do Żor? Ile to jest kilometrów?
Gdzieś około, przede wszystkim witam serdecznie radiosłuchaczy. Ja do Żor mam gdzieś około 30 kilometrów, więc to jest rzut beretem.
Znasz te moje poprzednie podcasty, które tutaj próbowałem o tej naszej podróży dookoła Kambodży nagrywać, a więc aktualnie jesteśmy w Phnom Penh, czyli opowiedziałem już mniej lub bardziej dokładnie, mam nadzieję, że trochę bardziej o tej całej podróży dookoła kraju, fantastycznej w Twoim towarzystwie. I w tym momencie my wyjeżdżamy z Phnom Penh i jedziemy do Phnom Aural. To są góry kardamonowe, one zajmują około 10% powierzchni terytorium kraju. Jeżeli ktoś nie orientuje się w geografii Kambodży, to one są od strony Tajlandii. Jak ci jechało się to 100 kilometrów? Ponieważ ze stolicy Phnom Penh do Aural, Aural District to jest takie miejsce, w którym znajduje się najwyższy szczyt w Kambodży. Ten najwyższy szczyt nazywa się Phnom Aural. Ile on ma metrów? 1813. Właśnie sprawdziłem. Powiedz mi, Mieciu, jak ci się na motorze jechało 100 kilometrów ze stolicy w góry? Jak ta droga, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
<laughs> Powiem tylko tyle, że kiedy padł pomysł, czy ty zaproponowałeś wyjechać w góry Kardamonowe, no to ja się bardzo ucieszyłem z tego względu, że kocham góry, kocham wędrówki po górach, więc dla mnie to była wielka, wielka radość, a tym bardziej, że już wiedziałem, że góry Kardamonowe nie są jakimś popularnym miejscem turystycznym, w związku z tym a radość wstąpiła we mnie wielka. Tylko tu trzeba <laughs> dodać jeden mankament tej podróży, to była temperatura. To trzeba powiedzieć, że temperatura była na pewno grubo powyżej 40 stopni i kiedy jechaliśmy w kierunku gór, widziałem tylko łuny płomieni na szczytach, więc to był taki pierwszy szok. Ja oczywiście z tobą przeżyłem kilka pożarów w Kambodży. W jednym żeśmy mało nie zginęli i dużo by o tym opowiadać, ale jakoś los pozwolił nam z tego wyjść obronną ręką. Słynne moje przyśpiewki z babcią, która mruczała murmurando, a ja tam śpiewałem polskie przyśpiewki.
Przy
No ale wracając tu...
bimbrze to jest ważne. To nie na sucho, no.
Tak, to znaczy była taka sytuacja, że ja wyjechałem pierwszy, a Paweł za mną. I kiedy w tym całym płonącej dżungli patrzę, stoi chatka nienaruszona przez ogień. To było dość dziwne. I ja z taką błagalną pokorą podchodzę do tej pani, pokazuję ręką błagalnie, że chce mi się pić. Więc pani mi nalała całą szklankę i ja jednym łykiem wypiłem. No taki bimber może miał około 50%. Kiedy Paweł przyjechał, to ja już zacząłem śpiewać.
No, uczciwy, uczciwy bimber. No dobra, ale wracamy do kardamonów. I ta droga, bo wiesz, no ta cała trasa, no to dostaliśmy w tyłek, no nie ma co tutaj mówić, no. Zwłaszcza w dżungli. Ale tutaj znowu wyjeżdżamy z Phnom Penh, tak dla tych, którzy tam nie byli. Teraz trochę to się zmienia, bo te góry kardamonowe właśnie, Mieciu, musisz z powrotem przyjechać, bo teraz one stają się powoli turystyczne, to znaczy ktoś zaczyna tam jeździć. Nie to, że są jacyś liczni turyści, ale jak my byliśmy, to tam nie było praktycznie niczego, trzeba było dojechać traktorem. No i jak ta droga wyglądała z twojej perspektywy w porównaniu z tymi poprzednimi kawałkami? Perspektywy motocyklisty, motoroweru, bo słuchają nas, wiem, motocykliści, motorowerzyści i miłośnicy dwóch kółek. Jak ty to oceniasz, trudność tej drogi?
Kiedy myśmy zjechali właściwie z asfaltu i już się zaczęły pokazywać góry i większość tych gór, właściwie szczyty były w płomieniach, więc ja się sam zastanawiałem, jak to wszystko będzie wyglądać i nagle wpadamy w taki, trudno powiedzieć, że to był piach, taki piasek przerobiony kilkanaście razy. To znaczy, kiedy motory nam się zapadały w te kółka dosłownie po ośkę i trzeba było stanąć, dźwignąć tył motoru do góry, przesunąć go i znowu się jechało tam kilkaset metrów dalej. Kiedy dojechaliśmy do takiego skrzyżowania, gdzie podpowiadano nam, że najlepiej tam do tej wioski, że tam się coś dzieje, podeszła do mnie dziewczyna o tym, co ty mówisz, że tam rzadko kto przebywa. I ona tak ze zdziwieniem mnie dotykała, czy ja naprawdę mam jasną skórę. Znaczyło, że tam właściwie nikt przed nami w tamtym rejonie się za bardzo nie kręcił. Kiedy jedziemy, a dosłownie teraz mogę wam Państwu powiedzieć, że jeśli wyobrazicie sobie gdzieś u nas w Beskidach takie drogi górskie, gdzie ściągają końmi drzewo, to my właśnie jedziemy taką drogą, gdzie wąwóz ma głębokości 3-4 metry, wyrobiony przez traktorki. I tutaj jeszcze muszę przypomnieć i nadmienić taką historię, że kiedyś w Polsce produkowano taki traktor o nazwie Dzik. I kiedy ja zobaczyłem ten pierwszy traktorek, który wyjeżdża z napędem na pierwsze ośki i ma taką kierownicę długą, to ja sobie pomyślałem od razu, że to nasz eksportowy towar. Okazało się, że to nie jest produkowane w Polsce. Natomiast droga była na tyle piaszczysta i nieprzejezdna, że każdy z tych traktorków miał podłączoną linę i po prostu zaczepiali się o drzewa i w ten sposób się wyciągali. No a my mieliśmy tą przyjemność jazdy cały czas w niesamowitym upale i kurzu i pyle. To, że Nikt z nas nie wpadł do tych przepastnych wąwozów, no to też było jakimś naszym już doświadczeniem jazdy na tych motorkach.
Faktycznie te 4 metry, jak polecisz nieszczęśliwie, to można było sobie krzywdę zrobić. A dobra, dojeżdżamy, bo jak my w ogóle dojechaliśmy do Phnom Aural? W tamtym czasie za wiele informacji o górach kardamonowych generalnie nie było, ciężko było cokolwiek znaleźć w internecie. No to był 2016. Mówię, to turystyka dopiero teraz się robi. No i znalazłem jakiś artykuł w Phnom Penh Post, wywiad z gościem, który tam zaczynał właśnie, jaki pionier turystyki, zaczynał oprowadzać turystów po Phnom Aural. Tam jest taki wrak samolotu gdzieś pod szczytem rozbity, który z Chin leciał, wojskowy. No w każdym bądź razie tam był opis jedyny taki, że w tym artykule poetyckim ja pamiętam, że jego domek jest niebieski i znajduje się na końcu wioski, gdzie kończy się droga. I to była nasza jedyna, pamiętasz, Mieciu, wskazówka, jak my jechaliśmy do tej wioski, to chyba, nie pamiętam nazwy tej wioski, mniejsza z tym. W każdym bądź razie wiem, że jechaliśmy, szukaliśmy do końca drogi i niebieskiego domu. No i dojeżdżamy do tej wioski, powiem.
Dla mnie zaskoczeniem, kiedy wjeżdżaliśmy do wioski, było to, że wszystkie świnie, które tam były chowane, one były w takiej błotnistej mazi, dosłownie utopione. Wystawał <laughs> tylko ryjek, którym oddychali, że zwierzak się chował, żeby przetrzymać temperaturę.
Tak to tam...
Wioska niesamowicie uboga. Ja nie mówię nigdy i nigdy bym nie powiedział, że gdzieś jest ubóstwo i głód. Powiem, że bieda jest wtedy, kiedy ludzie chodzą głodni. Tu akurat tego nie ma, ale domki naprawdę bardzo ubogie, gdzieś na wysokości 1,5 do 2 metrów wbite na palach. Wszystko jest pokryte strzechą. Jeśli ktoś znalazł gdzieś kawałek blachy falistej, to też powiedzmy tam kawałeczek wystaje. Natomiast reszta to wszystko jest zabezpieczone jakimiś starymi workami, jakimiś matami. Wygląda to bardzo, bardzo, bardzo ubogo. Natomiast na pewno przy każdym domku jest kilka dużych dzbanów na wodę pitną, którą zbierają w okresie pory deszczowej. No i pod jednym domkiem zauważyłem, że stoi motorcykl, czyli motorcykl, taki komarek nasz, który powoduje, że mogli się przemieszczać. Pierwszym momentem, kiedy myśmy już dojechali do naszego celu, czyli do domku właściciela, który ma nas wprowadzić w góry Kardamonowe, to pierwsze było to, że on nas przywitał kaczym jajem. Nie wiem, czy pamiętasz, kiedy on rozbił te...
Tak, przed domkiem chyba na tym kre tam to.
Tak, tak. I kiedy on nas otworzył te jajo, ja zobaczyłem te piskle już prawie do wyklucia i to było ugotowane i częstuje nas. No ja nie powiem, jadłem różnego rodzaju dania przy tobie i razem żeśmy jedli. <laughs>
Zupa z ciulika.
Tak, zupa z ciulika, jakby ktoś nie wiedział, no to u nas się jeszcze go do spulika, no ale dobra, nie będziemy tutaj gadać i marasić po śląsku, natomiast te jajko <laughs> muszę powiedzieć jedno. Widok no przeokrutny, jak człowiek pierwszy raz do tego się dobiera, no to wydaje ci się, że ten kaczorek czy kaczka, ona stanie za chwilę ci w gardle. Natomiast powiem szczerze, że w samym smaku przepychota. Później, kiedy miałem kilka razy okazję takowe jajko skonsumować, to z wielką radością, z tym, że no szczerze powiem, zapach i wzrok nie za bardzo się ku temu skłania. To był taki poczęstunek na dzień dobry. Ale cała atrakcja to była to, kiedy myśmy tam przyjechali do wioski, to uruchomiono przy świątyni taki koncert świątynny. Trudno to nazwać pieśniami, jakąś muzyką regionalną z tamtego miejsca, no bo tutaj pewności nie mam. Natomiast jeśli ktoś z Państwa kiedyś słyszał, jak przelatywał Concorde, to on był bardzo cichutki. Nie wiem, czy to specjalnie dla nas wystawiono tak potężne kolumny, które jak w momencie, kiedy się włączyło, to mnie wszystkie włosy na skórze stanęły dęba, serce zaczęło mocniej bić, bo się zastanawiałem, co się dzieje. W miejscu, gdzie nie ma żadnego słupa elektrycznego, gdzie nie ma prądu, nagle wyrasta las kolumn o tak potężnej sile, że wbija człowieka w ziemię. Okazało się, że tam jest jakieś wioskowe święto. Wioskowe
Oni chcieli ciebie pogonić, bo ty im w karty przeszkadzałeś grać, no Mieciu.
A o kartach to za chwilę. I kiedy nagle wyłączono to wszystko, ja sobie zdałem sprawę, że obok stoi silniczek, który powoduje, że te parę volt wytwarza. Natomiast kiedy podchodzę z aparatem fotograficznym pod grupę ludzi siedzących, patrzących w takie dookoła ustawieni i rzucają pieniądze na stół i grają w butelkę. Tak jak u nas kiedyś się grało butelką, a teraz śpiewasz ty, czy pijesz ty, no to obracali tą butelkę. Każdy tam ustawiał jakieś pieniądze, ktoś zakręcił butelką i na tego, kogo wypadło, ten zbierał całą kasę. Ja oczywiście <laughs> od razu aparat fotograficzny i kamerę. Oczywiście oni z tego nie byli bardzo zadowoleni, więc jak zobaczyli, że ja ich tutaj filmuję.
Hazard jest nielegalny w Kambodży, no to jak mieli woleni?
No ale szczerze powiem, jeszcze tak namiętnej gry i takich emocji jak tam w tej wiosce to nie widziałem nigdzie. Oni dosłownie zapominali o całym świecie, cokolwiek by się nie działo. Dopiero w tym momencie, kiedy jeden z lokalesów ściągnął całą kasę, no to ta reszta się z lekka obraziła, że czemu prawdopodobnie on, a nie ja, i zaczęli między sobą wymieniać zdania i wtedy zauważyli, że ja ich filmuję i fotografuję.
No to już nie było tak ciekawo, pogonili nas. Myśmy wtedy poszli do takiej malusieńkiej świątyni, gdzie były same kobiety. I one się modliły, pięknie śpiewały, więc człowiek miał tą radość właściwie taką, że w tej świątyni tyle się działo. I te święto, które tam było, a my tak dokładnie nie wiemy, może ty, Paweł, coś wiesz więcej, co tam się działo. W każdym bądź razie ja byłem pod wielkim, wielkim wrażeniem.
To jeszcze po Nowym Roku były jakieś obchody, wiesz, bo tam sporo, ta świątynia była pełna ludzi. Pamiętasz, bo my jakoś my wcześniej byliśmy w sam Nowy Rok, to ty wtedy na komisariacie leżałeś w hamaku. To było kilka dni później, to jeszcze był ten okres około noworoczny, czyli to były jakieś obchody przy tej okazji. Czyli powiedzmy taki okres roku, jak jest teraz, bo dzisiaj mamy Nowy Rok.
No tak.
Masz rocznicę swojego zderzenia na motorowerze pod Siem Reap. Dzisiaj jest.
No,
Gratulacje. Wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku.
to pamiętam dokładnie, dlatego że policja chwyciła 4 pijaczków, jakichś drobnych młodych chłopaków i na terenie komisariatu policji, gdzie ja sobie leżałem na hamaku, bo uznano mnie, że ja jestem szyszka z Polski.
Na wszystko. Pokazałeś zdjęcie z szablą w mundurze czarnym, przepraszam, czarnym.
Tak, i oni wszyscy od razu hamak dla mnie, 2 wentylatory. No byłem traktowany naprawdę tak jak VIP. To, co chciałem tylko podpowiedzieć, że przyprowadzono takich młodych ludzi, którzy sobie dobrze podrinkowali w tym dniu.
Oni się po pijaku na motorowerach ścigali.
I na terenie tego komisariatu był taki stawik, gdzie kaczki robiły do środka, że, no, tego typu historie. I dlatego, że oni byli pijani, to policjant <laughs> kazał im pić wodę i oni musieli wypijać jedną, drugą, trzecią, do tego stopnia, że po chwili zaczęli wymiotować i właściwie z wszystkich otworów z nich się wszystko, ta woda wylewała i tak długo, aż wytrzeźwieli, aż policjant stwierdził, że oni są trzeźwi, mogą iść dalej. No to pierwszy raz <laughs> widziałem takie podejście do drobnych pijaczków. Prawdopodobnie wyleczył ich ten policjant na długie, długie lata, że nie będą alkoholu tykać.
Z reguły świątynie są w Kambodży ładne i bogate. Ta świątynia, w której my byliśmy, w której ty sporo zdjęć robiłeś i te kobiety śpiewały, to była świątynia Mieciu uboga. Zwróciłeś na to uwagę?
Jedna
Ten mnich też trochę niestandardowo wyglądał.
wyglądał niestandardowo, miał jednego potężnego zęba z przodu, ale był bardzo uprzejmy w stosunku do nas.
Masz zdjęcie gdzieś tam pod ręką?
To on nam kazał usiąść, coś mówił.
Bardzo życzliwy, uprzejmy, ale masz zdjęcie tego mnicha, on był zarośnięty, to pamiętam, tak go przynajmniej sobie kojarzę.
Tak. No jeden z takich uboższych mnichów, to jakby u nas taki, no nie wiem, no ksiądz dobrodziej na wielkiej prowincji. No ale to trudno tak porównać. Ale to był bardzo życzliwy człowiek dla nas. On tam mruczał coś po swojemu, pokazywał nam, że możemy iść do tej świątyni, więc ja go pamiętam jako takiego bardzo przyjaznego człowieka. No, nie wiem, jak wyglądają stosunki religijne w wiosce, a miastem, bo to widać też, że tam Ci mnisi w miastach no, są o wiele, wiele bogatsi. Natomiast tutaj mnich w takich szczępach zarośnięty, rzadko się takowych spotykało.
Tak, bardzo rzadko. Oni z reguły wyglądają, wiesz, mam takie swoje powiedzenie, buddyjski porządek. To jest tak, jak można powiedzieć, że niemiecki porządek. No to ci mnisi z reguły są bardzo ogarnięci, a świątynie są bogate. To była jedyna taka chyba naprawdę w całej Kambodży świątynia, którą znam, która była cholernie biedna.
Mamy w kolejny dzień iść w góry, no czas położyć się spać, nasz gospodarz szybko rozłożył nam moskitierę, ale tu trzeba powiedzieć jedną rzecz. Chateńka bardzo uboga, śpimy dosłownie na gołych deskach, sam gospodarz nie miał żadnego materaca i też na takowych deskach sypiał. I kiedy kolejnego dnia, budząc się rano, mamy wyjść w góry, temperatura wzrosła, ja już w tej chwili nie jestem w stanie Państwu powiedzieć do ilu stopni, ale to już był taki upał, że oddychać nie szło. Powietrze dosłownie wszędzie falowało. No i decyzja, idziemy na szczyt.
Gdzie Mieciu w góry w taką temperaturę?
No, to raz, a dwa, no ogień było widać ewidentnie, już schodził poniżej tych wszystkich szczytów, no więc to byłoby jakieś kolejna próba samobójstwa, więc żeśmy zrezygnowali. Ale kiedy wracając już z tej wioski, jechaliśmy w kierunku morza, trzeba tylko podać jedno, że po prostu te góry kardamonowe dostarczały ogromne ilości drewna, bo kiedy się wyjechało z tej ubogiej wioseczki, to tam droga zrobiła się szersza i wtedy już nie był jeden traktorek, ale tych traktorków z drzewem było kilkadziesiąt, które jechały już takim bardziej ubitym traktem, więc te góry naprawdę dostarczają ogromne ilości drewna.
Wspomniałeś magiczne słowo morze, morze, morze. Tak jest, tak dla słuchaczy nadmienię, że my z tych gór później pojechaliśmy takimi bocznymi, polnymi, piaskowymi drogami nad morzem. Wybrzeże Kambodży nie jest długie, ono się ciągnie od granicy z Tajlandią do granicy z Wietnamem. My pojechaliśmy do Sihanoukville najpierw. Ominęliśmy wtedy Koh Kong, bo Koh Kong to jest takie cudowne miejsce, tam zresztą kiedyś jadąc na Koh Kong, już po tej naszej wizycie z pół roku później zarżnąłem silnik w motorowerze, bo zeżarł mi olej przez te góry. W każdym bądź razie my nad morze pojechaliśmy do Sihanoukville. Jak my byliśmy z Mietkiem w Sihanoukville, no to Sihanoukville to było takie miasto turystyczne, pełne knajp, ale powiedzmy podrzędnych. Towarzystwo było tam bardzo różne. Dużo bardzo backpackerów, sporo jakichś starszych oblechów z młodymi dziewczynami, a w tym momencie to miasto jest zupełnie inne.
Tu trzeba wspomnieć jedno z ważniejszych rzeczy, jako że w tym mieście nocleg kosztował między 3 a 5 dolarów, <laughs> więc dla nas to była radocha. No, wiesz, jak się podróżuje miesiącami, to ważna jest też cena.
Tak, ale w tym momencie już tego nie ma, Mieciu. Wszystkie te rzeczy, te wszystkie blaszaki zostały zburzone. Chińczycy wyburzyli całe miasto i wybudowali tam nowe miasto z szerokimi ulicami. Ten projekt nazywa się Nowe Makao. On teraz już by działał pełną parą, gdyby nie to, że COVID zatrzymał wszystko. No ale no to miasto jest zupełnie inne. Jak tam będziesz kolejny raz, mam nadzieję, że już po tym szaleństwie na jesień, zapraszam cię serdecznie, no to Mietek to jest całkowicie inny w tym momencie świat. No ale jak my tam byliśmy, jak ty odebrałeś khmerskie wybrzeże, tą część khmerskiego wybrzeża, bo ona się zmieniła, pozostała jest dalej bardzo podobna.
Przede wszystkim piękne plaże piaskowe. Nie jest ich tam, powiedzmy, jakimiś kilometrami jak w Tajlandii, ale naprawdę piękne, błękitne morze, biały piasek. No, na mnie to zrobiło niesamowite wrażenie, a poza tym, tak jak mówisz, no, ja uważam, że te miasteczko z tymi budkami, z tymi hotelikami tanimi miało potężny swój urok. No, przede wszystkim tam w tym miasteczku byli ludzie, którzy podróżują z plecakami, no, czyli tak zwani budżetowcy. No, każdy uśmiechnięty, miły, no, było czuć zapach nie tylko oceanu, ale różnego rodzaju ziółek leczniczych.
Ale my mówimy o Otres, bo my byliśmy w Otres, a oni zburzyli nie tylko Otres, tam gdzie była knajpa, gdzie zatrzymaliśmy guest house Przemka, wiesz, ja wszystko zmieniło.
Nie, nie, oczywiście ja mówię o tym miejscu takim bardziej ubogim, natomiast
Tak, no my byliśmy w Otres, to jest obok.
tak, natomiast już samo Sihanoukville i tamte miejsca, no to już jest, wiesz, nowoczesność. Powiem tylko tyle, że same leżaki na plaży, które tam miały zabudowania takie jak gdzieś w Afryce się spotyka słomiane domki, gdzie można za naprawdę nieduże pieniądze odpocząć, poleżeć w cieniu, napić się kokosu prosto z drzewa. W związku z tym, no, dla mnie to było takie miejsce naprawdę bardzo wyjątkowe.
Właśnie sprawdziłem tak, żeby trochę faktów podać, jak długa jest linia brzegowa Kambodży. No i łącznie ta linia brzegowa obejmuje 440 kilometrów. To ile Mieciu wynosi linia brzegowa w Polsce?
770.
No to w takim razie w Kambodży jest jednak trochę krócej, ale daje to nam jakieś wyobrażenie tego, jak długie jest wybrzeże khmerskie. My wzdłuż tej linii brzegowej pojechaliśmy następnie z Sihanoukville do Kampotu oraz Kep i na Wyspę Króliczą. Tylko pamiętam, że po drodze zatrzymaliśmy się jeszcze na Górze Bokor. Pamiętasz, tam było takie miasto duchów. Wiesz co, Mieciu, ja tak patrząc na zegarek, widzę, że nas dosyć mocno czas goni. Ta audycja już jest nagrywana przez ponad godzinę, no i myślę, że szkoda to wszystko, te wszystkie opowieści, zwłaszcza twoje, szkoda byłoby je marnować, w związku z czym ja tak sobie myślę, że my z tej dzisiejszej audycji zrobimy dwa odcinki. Czyli teraz powiedzmy, ja przytnę to nagranie i pożegnam się z widzami w swoim imieniu i oddam tobie głos i do zobaczenia za tydzień w kolejnej audycji Widziane z Azji na antenie Radia Żory. Dziękuję za uwagę, dziękuję tobie, Mietku, bardzo.
Ja również zapraszam na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatni, że skusimy słuchaczy na opowieści, powiedzmy takie już poza tą naszą trasą. Takie smaczki z Kambodży, które zostały nieopowiedziane, a bardzo chętnie się z wami podzielimy.
No i może też nie tylko z Kambodży, tak podpytam Mietka, bo wiecie, Mietek na przykład to jest gość, który spotkał Dalaj Lamę, ale do tego jeszcze wrócimy. Dzięki, to byłoby na dzisiaj tyle. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki, Mietku, wielkie. Cześć.
Trzymajcie się, moi mili, a właściwie roztomili.